Patrzę, patrzę na tą pokrzywę i się zastanawiam, co w niej takiego jest, że kiedy gnojówkę z niej zrobić, to jako środek do zabezpieczenia roślin i nawóz może być używana. Hm. Wiadomo, siła natury. Naturalny preparat, bezpieczny dla roślin, dla ludzi, więc zróbmy gnojóweczkę. Będziecie potrzebować kilogram pokrzyw na dziesięć litrów wody, będziecie potrzebować wiaderka. Wrzucamy pokrzywę sprawnym ruchem do wiadereczka. Ubijamy i na koniec oczywiście zalewamy wodą. Odstawiamy w zaciszne, lekko zacienione stanowisko na dwa tygodnie. Codziennie mieszamy, przerzucamy tą pulpę, która nam tutaj powstaje. Pamiętajcie tylko, że może troszeczkę nieładnie pachnieć, więc odstawcie gdzieś troszeczkę dalej od domu. A po dwóch tygodniach macie gotowy preparat do użycia. Ale zamiast czekać, aż pokrzywa, w sensie gnojówka się zrobi, można wykorzystać gotowy produkt. Taki, który trzymam w ręce, litrowy, wystarczy na stworzenie kilkudziesięciu litrów roztworu do oprysku. Taki oprysk sprawia, że rośliny są zdrowsze, mocniej i gęściej kwitną, no i plonowanie jest zdecydowanie większe. Więc wybór należy do Was. Są oczywiście produkty jeszcze prostsze w użyciu, jak chociażby taki spray. Hmm? Szukajcie ich w sklepach. Ja oddaję się relaksowi. Ptaszki ćwierkają, jest cudownie. Ah.